No hej, czekajcie, wezmę swoją deskę. E, no dobra, e, po co miałam tu przyjść do was?
A ja pamiętam, ja, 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 ja pamiętam. E, coś ci się stało?
Wiem, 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 przepraszam, trochę się źle czuję.
Boże. Dobra, bo ja nie wiem, po co ja tu jestem. Hmm. E, nawet nie mam żadnego kolegi. I po co ja tu jestem?
E, słuchaj, tak ostatnio się pięknie bawiłeś ze swoją młodszą siostrzyczką. Teraz się w ogóle z nią nie bawisz, może byś się pobawić.
Nie. Wolę być kulziomkiem w szkole i podrywać innych.
Aha, czyli wolisz być jakimś takim dziwnym osobą, która tylko podrywa osoby, a zamiast się zająć swoją rodzinką.
No, może być tak. Być może.
Mm, w ogóle y, to y, do ciebie nie pasuje, w ogóle nie powinieneś być pet shopem. Nie, uspokój się! Nie.
Mamo, weź.
No chodź, idziemy stąd.
A gdzie mnie zabierasz? Gdzie?
Chodź, idziemy.
No i, no i dobrze mu tak?
Masz karę. Nie, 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 nie dam, nie dam. Proszę. Zamknęłam go w piwniczce, tam gdzie są pająki,
Pająki oble!
pchły. Nie, pch, pcheł tam nie ma, ale pająki, komary.
Boże, mogę go zeżreć. Trudno, zasłużył.
Córeczko.
<coughs> Wła... <coughs> Nie. Co to w ogóle za zachowanie?
E, dobrze, dobrze, słuchajcie, bo e, tego będziemy się bawić e, na naszej firmie.
A kiedy będziemy mieć przydzielone pokoje?
I już. Zapraszam po... Zapraszam do siebie trzy osoby.
Ja? Ja?
Poczekaj. E, to trochę odsuniemy. O. I chodźcie trzy osoby.
Yy, no to jeszcze ja chcę.
Stop.
Czemu?